W poniedziałek w Białym Domu odbyło się jedno z najważniejszych spotkań od miesięcy. Do Waszyngtonu zjechali się przywódcy Stanów Zjednoczonych, Ukrainy, a także liderzy największych państw Europy – Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii, Włoch i Finlandii. Była też przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen i nowy sekretarz generalny NATO Mark Rutte. Temat? Oczywiście wojna w Ukrainie. Donald Trump obiecał, że Ameryka pomoże zagwarantować Kijowowi bezpieczeństwo, choć od razu podkreślił, że amerykańskich żołnierzy na ukraińskiej ziemi nie będzie. Dyskutowano o gwarancjach, o warunkach pokoju, o tym, jak wywrzeć presję na Rosję. Wszystko to działo się zaledwie kilka dni po jego spotkaniu z Władimirem Putinem na Alasce, gdzie Rosja po raz kolejny odmówiła zawieszenia broni. Ale w tym gronie zabrakło jednego, bardzo istotnego kraju – Polski. Warszawa, choć od samego początku pełni rolę kluczowego sojusznika Kijowa, nie miała tam swojego przedstawiciela. To właśnie Polska przyjęła ponad półtora miliona ukraińskich uchodźców, głównie kobiety i dzieci. Polska przekazała Ukrainie ponad pięć miliardów euro pomocy wojskowej, finansowej i humanitarnej. To przez polską granicę płynie zdecydowana większość zachodniej broni, bez której Ukraina nie mogłaby się bronić. A jednak przy stole w gabinecie owalnym Polska była nieobecna. Ta nieobecność natychmiast wywołała pytania. Jak to możliwe, że państwo frontowe, najbardziej narażone na rosyjską agresję, zostało pominięte w rozmowach o przyszłości regionu? Prezydent Karol Nawrocki próbował gasić emocje. Mówił, że w ostatnich dniach rozmawiał zarówno z Donaldem Trumpem, jak i z innymi liderami europejskimi i że już trzeciego września ma zaplanowane spotkanie w Waszyngtonie, podczas którego kwestie Ukrainy znów znajdą się w centrum uwagi. W jego narracji brak Polski na tym konkretnym spotkaniu nie był więc dramatem, raczej elementem szerszej strategii dyplomatycznej. Premier Donald Tusk podjął inną rolę. Choć do Waszyngtonu nie poleciał, dzień później wziął udział online w rozmowach tak zwanej Koalicji Chętnych. To grupa państw, w tym Polski, Niemiec, Francji i Wielkiej Brytanii, które zadeklarowały, że będą chronić pokój w Ukrainie, kiedy tylko uda się go wynegocjować. Tusk napisał potem na platformie X, że przywódcy Kanady, Japonii, Turcji, Nowej Zelandii i wielu krajów europejskich zgodzili się co do jednego. Putina nie można brać na wiarę i trzeba dalej wspierać Kijów niezależnie od trudnych rozmów toczących się z Rosją. Skąd więc cały problem? Eksperci mówią wprost, to efekt chaosu w polskiej polityce. Między kancelarią prezydenta a rządem trwa przepychanka, kto powinien reprezentować Polskę i dlaczego tego nie dopilnował.
Jeszcze tydzień wcześniej podczas telekonferencji przywódców europejskich z Donaldem Trumpem doszło do zaskakującego zwrotu. Premier Tusk miał być uczestnikiem rozmowy, ale w ostatniej chwili, jak sam mówił, Trump zażądał, by zamiast niego dołączył prezydent Karol Nawrocki. To pokazuje, że nawet w Waszyngtonie nie ma jasności, z kim rozmawiać w imieniu Polski, z rządem czy z prezydentem. A to w dyplomacji sytuacja ryzykowna. Komentatorzy zwracają uwagę, że mogło chodzić o doświadczenie. Karol Nawrocki dopiero od niedawna pełni funkcję prezydenta i być może nie chciał zaczynać swojej międzynarodowej aktywności od tak wymagającego forum. Inni mówią, że powód był czysto pragmatyczny. Skoro trzeciego września ma on własną, dwustronną wizytę w Białym Domu, nie chciał rozdrabniać się wcześniej. Tyle, że dla opinii publicznej nie liczą się te niuanse. Obraz poszedł w świat. Przywódcy Zachodu debatują o pokoju w Ukrainie, a Polska mimo całego swojego wkładu jest poza tym stołem. Analitycy ostrzegają, że rywalizacja między prezydentem a premierem osłabia siłę polskiego głosu. Gdyby Warszawa potrafiła rozegrać to sprytnie, Nawrocki mógłby być głosem bliskim Trumpowi, a Tusk silnym reprezentantem w Unii Europejskiej. To mogłoby być atutem. Ale zamiast współpracy mamy konkurencję, która sprawia, że Polska wygląda na kraj skłócony, a jej pozycja na arenie międzynarodowej słabnie. Nieobecność Polski w Waszyngtonie nie przekreśla jej roli jako hubu wsparcia dla Ukrainy, ale politycznie to sygnał niepokojący. Bo jeśli Warszawa sama usuwa się w cień, inni gracze bardzo szybko zajmą jej miejsce przy stole, gdzie rozstrzygane będą sprawy przyszłości Ukrainy, a pośrednio także bezpieczeństwa całej Europy.